Oto druga generacja historii sukcesu Audi A3 Limousine. Mieliście już okazję zobaczyć na moim kanale Audi A3 Sportback. Czas zatem na prezentację wersji o nadwoziu sedana. Zostańcie do końca, bo zdobyłem wiele nowych informacji o technologiach i wyposażeniu, które dostaniemy w najnowszej odsłonie A3. Nowa limuzyna, i nie bójmy się używać tego określenia, w kompaktowych rozmiarach ma sportowy, elegancki wygląd. W porównaniu do swojego poprzednika jest teraz o 4 cm dłuższa, rozstaw osi pozostaje niezmieniony. Jej szerokość wzrosła o 2 cm do 1,82 m, co pozwoliło uzyskać więcej miejsca na łokcie. A3 w sedanie jest także o 1 cm wyższe od poprzednika. Spowodowało to zwiększenie przestrzeni nad głową o dobre 2 cm z przodu. Na ten wynik miało również wpływ obniżenie pozycji siedzenia kierowcy. Producent jednak nie podaje wymiarów tylnego rzędu siedzeń, a uwierzcie mi, że 924 mm przestrzeni nad głowami pasażerów z poprzedniej generacji to zdecydowanie za mało. Jedynie osoby do 1,75 m mogą tam komfortowo podróżować, natomiast wyższe będą przeżywały prawdziwy dramat. Póki co to jedynie moje obawy. Dlatego warto poczekać na oficjalne dane i oby nie były one rozczarowaniem. Jeśli chodzi o bagażnik, jego pojemność to nadal 425 litrów. Mocną stroną A3 Limousine jest jego wygląd. Z przodu dominuje duża rama single frame z kratką o strukturze plastra miodu, po bokach ostro docięte reflektory. Na zewnątrz tworzą one trapezoidalne kąty, które są rysowane w dół. W najwyższym modelu z technologią Matrix LED znajdują się tutaj nowe cyfrowe światła do jazdy dziennej. Składają się z matrycy pikseli podzielonych na 15 segmentów, które można indywidualnie uruchamiać i nadać poszczególnym wersjom A3 specyficzny charakter. W przypadku A3 Sportback linia nadwozia biegnąca nad progiem wznosi się w kierunku tylnych świateł przed nadkolem tylnego koła, podkreślając w ten sposób krótki tylny koniec. Natomiast linia nadwozia sedana rozciąga się na tylny zderzak. Podkreśla to jego długość, czyli 15 cm więcej niż Sportback i nadaje bokowi elegancki wygląd. Linia dachu pochyla się dynamicznie od słupka B, podobnie jak w Coupe, i kończy się efektownym spoilerem na tylnej klapie. Opcjonalnie dostępny w wersji karbonowej zapewnia wizualny akcent, a tym samym podkreśla charakterny wygląd modelu. Aerodynamika korzysta z wyższego tylnego końca w porównaniu z poprzednikiem, a także dużego dyfuzora. W rezultacie nowy sedan osiąga wartość oporu powietrza wynoszącą 0,25, a zatem jest o 0,04 punktu lepszy niż pierwsza generacja. Przyczynia się do tego również kontrolowany wlot powietrza chłodzącego z dwoma elektrycznie sterowanymi modułami żaluzji zaraz za grillem single frame. Inteligentnie i zgodnie z sytuacją regulują przepływ powietrza. Ponadto mamy panelowane podwozie, lusterka zewnętrzne o ulepszonej aerodynamice i aktywne chłodzenie hamulca, co jeszcze usprawnia technicznie A3. Kokpit jest całkowicie skoncentrowany na kierowcy. Tablica przyrządów z centralnym dotykowym wyświetlaczem MMI jest lekko nachylona w kierunku kierowcy. Standardowo obejmuje wykrywanie pisma ręcznego, a także kontrolę języka naturalnego, która może opcjonalnie wykorzystać możliwości chmury. 10,25-calowy zestaw wskaźników za kierownicą jest cyfrowy nawet w modelu podstawowym. Jako wirtualny kokpit Audi Plus mierzy 12,3 cala i oferuje trzy różne widoki, w tym sportową grafikę z pochylonymi cyframi i wyjątkowo dynamiczny układ. Obroty i prędkość są pokazane tutaj jako diagramy słupkowe z kątowymi czerwonymi elementami graficznymi. Na żądanie wyświetlacz Head-Up uzupełnia koncepcję wyświetlacza, dzięki czemu wyświetla ważne informacje na przedniej szybie w bezpośrednim polu widzenia kierowcy. Jeśli jesteście jednak bardziej wymagający, to polecam system MMI Navigation Plus, który wykorzystuje modułową platformę informacyjno-rozrywkową trzeciej generacji. MIB3, bo tak się ona nazywa, oferuje moc obliczeniową 10 razy większą niż w poprzednim modelu. Łączy samochód za pomocą prędkości LTE ze smartfonami pasażerów oraz z internetem za pośrednictwem hotspotu. MMI Navigation Plus oferuje wiele usług Audi Connect w standardzie, w tym informacje o ruchu online, wiadomości i dodatkowe informacje, takie jak zdjęcia, godziny otwarcia i recenzje użytkowników dotyczące interesujących miejsc. Usługi Car2X, które wykorzystują inteligencję floty Audi, są również częścią systemu. Zgłaszają obszary niebezpieczne lub ograniczenia prędkości oraz znajdują wolne miejsca parkingowe na poboczu drogi. Jeśli samochód jest wyłączony, aplikacja My Audi kontynuuje nawigację z samochodu na smartfonie. W ten sposób możesz dotrzeć bezpośrednio do celu.
A3 Sedan jest również podłączony do smartfona za pomocą interfejsu, który integruje telefony komórkowe z systemem iOS z Apple CarPlay i Android z Android Auto w MMI, a także za pośrednictwem łącza telefonicznego Audi. To ostatnie łączy urządzenie z anteną samochodową i może ładować je indukcyjnie. Co więcej, A3 Sedan można blokować i odblokowywać, a także uruchamiać za pomocą smartfona z systemem Android za pomocą klucza Audi Connect. Personalizacja pozwala maksymalnie 6 użytkownikom przechowywać preferowane ustawienia w poszczególnych profilach, w tym ustawienia fotela, klimatyzacji i mediów. Cyfrowe radio jest standardem. Opcje obejmują radio internetowe i radio hybrydowe, które automatycznie przełączają się między falami FM a strumieniem online w zależności od siły sygnału stacji, zapewniając w ten sposób optymalny odbiór. Systemy wspomagania kierowcy są szczególnie skuteczne dzięki połączonej sieci. W przednim systemie Audi Presence kamera za lusterkiem wewnętrznym współpracuje z przednim radarem, aby zapobiec wypadkom lub przynajmniej zmniejszyć ich dotkliwość. Standardowe wspomaganie unikania kolizji wykorzystuje również dane z tego systemu czujników. Adaptacyjny tempomat wspiera kierowców w prowadzeniu wzdłużnym i bocznym. Wspomaganie wydajności powiadamia ich, kiedy rozsądnie byłoby zdjąć stopę z pedału przyspieszania. W tym celu ocenia informacje i dane nawigacyjne. Ostrzeżenie o zjeździe, asystent ruchu krzyżowego i kamery surround, które pojawią się wkrótce po wprowadzeniu na rynek, są również przydatne w ruchu miejskim. O silnikach wspomniałem przy okazji tworzenia filmu z wersją Sportback. Teraz dodam informację o tym, że oprócz technologii odłączanego cylindra na żądanie, układ napędowy w połączeniu z dwusprzęgłową skrzynią biegów S-Tronic wykorzystuje 48V układ hybrydowy. Odzyskuje energię podczas zwalniania, wspiera silnik momentem obrotowym do 50 Nm podczas ruszania z miejsca i przyspieszania przy niskich prędkościach obrotowych. Podczas codziennej jazdy zmniejsza zużycie paliwa nawet o 0,4 litra na 100 km. Zawieszenie nowego A3 limuzyny, jak mówią jego twórcy, zostało dostrojone bardziej sportowo i harmonijnie niż w poprzednim modelu. Jego szybkość reakcji jest w dużej mierze zasługą centralnego, dynamicznego układu kierowniczego, który zapewnia optymalną interakcję między wszystkimi elementami związanymi, i tutaj ładne słowo, z dynamiką poprzeczną, czyli na przykład podczas przejazdu przez tory kolejowe. Alternatywą jest tutaj sportowe zawieszenie i zawieszenie z kontrolowanymi amortyzatorami. Przedsprzedaż nowego A3 Limousine rozpoczyna się już teraz, czyli pod koniec kwietnia 2020 roku w Niemczech i na wielu innych rynkach europejskich. Dostawy rozpoczną się latem. Ceny 35 TFSI o mocy 150 koni mechanicznych zaczynają się od 29 800 euro. Niedługo po wprowadzeniu na rynek pojawi się podstawowy silnik benzynowy z ceną katalogową 27 700 euro.